Nie ma o czym mówić, to tylko kolega z pracy. Daj spokój, spotykacie się. Coś musi być z nim nie tak. Jest garbaty, z tupecikiem? Jak kredę? Nie chcę, żeby przeżywała to, co ja z Karlem. To nie randka, tylko kolacja dwojga ludzi niezwieńczona seksem. Dla mnie to randka. Dobra, jestem w liceum, stoję na środku bufetu i jestem nagi. Znam ten sen. Spoglądam w dół i widzę telefon. Tam. Zamiast tego snu nie znam. Nagle telefon zaczyna dzwonić. Okazuje się, że to moja matka, co jest bardzo dziwne, bo ona do mnie nigdy nie dzwoni. Cześć. Kiedy mówi cześć, mam ochotę się zabić. Wszystko w porządku? Czuję się, jakby ktoś wsadził mi rękę przez gardło, wyciągnął jelito i owinął mi wokół szyi. Ciasteczko? Karol zabrała dziś swoje rzeczy. Postawię ci kawę. Nie oczyszczaj mi aury! Zostaw moją aurę w spokoju! Mam nadzieję, że będzie szczęśliwa. Wcale nie! Do diabła z nią, rzuciła mnie! I nie wiedziałeś, że jest lesbijką. Nie! Czemu wszyscy się na tym zafiksowali? Sama nie wiedziałam, więc jak ja miałem wiedzieć? Czasem żałuję, że nie jestem lesbijką. Powiedziałam to na głos? W tej chwili czujesz ból, czujesz gniew, cierpisz. Mogę ci podać rozwiązanie? Idź na striptease! Jesteś wolny, okaż trochę hormonów. Ale ja nie chcę być wolny, chcę tylko być znowu żonaty.
A ja chcę mieć milion dolarów. Rachel? Monica, dzięki Bogu. Byłam u ciebie, a ciebie nie było. Jakiś facet z młotkiem powiedział, że może być tutaj. I jesteś. Podać kawę? Bez kafeiny. To Rachel, kolejna ofiara liceum Lincolna. Rachel to Phoebe, Joey i Chandler. Pamiętasz Rossa, mojego brata? Jasne. Opowiesz nam, czy czekamy na cztery zmokłe druhny? Zaczęło się pół godziny przed ślubem. Byłam w pokoju z prezentami i patrzyłam na susjerkę. Prześliczną susjerkę Lamorsa. Kiedy nagle ze słodzikiem zdałam sobie sprawę, że susjerka kręciła mnie bardziej niż Barry. Wtedy się przeraziłam i dotarło do mnie, że Barry wygląda jak pan Bulwa. Zawsze kogoś przypominał, ale musiałam stamtąd wyjść i zaczęłam się zastanawiać. Po co to robię i dla kogo? Nie wiedziałam, dokąd pójść i choć wiem, że nasze drogi się rozeszły, ty jesteś jedyną osobą, którą znam w tym mieście. Której nie zaproszono na ślub? Miałam nadzieję, że to nie wypłynie.